Cześć widzowie, witam was serdecznie. Dzisiaj o godzinie 20 premierę będzie miała nowa piosenka Paliona pod tytułem Palion Gra, która ukaże się oczywiście na jego głównym kanale, serdecznie was zapraszam. A ja postanowiłem odwzorować to. Przepraszam, rozbawiła mnie ikonka na pulpicie. Ja postanowiłem zrobić dla was tą piosenkę w Minecrafcie. Jako że już miałem szybciej dostęp do tej nuty i mogłem ją przesłuchać, to dzięki temu będę mógł rozrobić tą piosenkę w Minecrafcie. Kiedyś zrobiliśmy taki odcinek właśnie z piosenką Palion Zielone i tam sobie po prostu zrobiliśmy tę piosenkę w Minecrafcie, czyli pobraliśmy specjalną aplikację, tam wciepliśmy tą piosenkę, a ta piosenka przekształciła się w notebloki, które odpaliliśmy później w Minecrafcie. Żeby wszystko dobrze wyszło, musimy najpierw odpalić tutaj tą piosenkę, czyli wchodzimy sobie na YouTube'a, no nie patrzcie, to jest mój stary film, okej. Wpisujemy Palion Gra, ponieważ to nas dzisiaj najbardziej interesuje. Proszę bardzo, musimy odpalić sobie trailer, ponieważ oryginalnej nutki nie mamy jeszcze na YouTubie. Ale jak możecie zauważyć, na dole już pobrałem całą oryginalną piosenkę, bo mam przedpremierowo, no. <laughs> Benefity znania YouTuberów. No i dobra, odpalę sobie trailer, mam nadzieję, że go słyszycie, dobra. 17 na czasie jest dalej, no nagrałem to 28, więc wiecie, no.
Nie gram w grę, zrozum, nie
Potrzebuję chwil, ej, normalnie żyć. Właśnie, moi drodzy, na tej podstawie zaczniemy robić piosenkę. Piosenkę w Minecrafcie od Paliona. A więc jak widzicie, pobraliśmy już Palion Gra finał w tym momencie. No mamy już to przygotowane. To już jest taka podstawa, że tak powiem, bo to po prostu potrzebujemy. Teraz musimy pobrać aplikację, która się nazywa Minecraft Noteblock Studio. Ona automatycznie zamienia nam tutaj, moi drodzy, oczywiście piosenki z normalne na piosenki noteblockowe w Minecrafcie. Ale do tego oczywiście potrzebujemy, jak widzicie, Convert MIDI Files, czyli potrzebujemy piosenkę w wersji MIDI. Cokolwiek to jest w sumie, bo nawet nie wiem. Widzę, że mi coś tutaj nie działa, nie wiem dlaczego, może odświeżę stronę, bo oj, mamy problem. Błagam, pobierz się! A my sobie wpisujemy konwersja WAV do MIDI Online. To właśnie potrzebujemy. Wrzucamy plik Palion Gra Finał i chcemy go mieć na MIDI, więc właśnie to teraz robimy. Mam nadzieję, że zrobi nam się dość szybko, to aż 50 mega ma ten cały plik, więc to jest naprawdę bardzo sporo, nawet dlatego, że to jest właśnie w tym formacie WAV. Nawet nie wiem, co to jest konkretnie za format, no ale no skoro taki jest, to taki jest i nie ma tutaj co gadać. W międzyczasie, kiedy nam się to przesyła, wpadajcie na Chef Shopa, bo tam jest oczywiście najlepsze koszuleczki, kubeczki, etui na telefon, nawet wejdziemy na odcinku, bam, zobaczcie, Chef Shop, proszę bardzo, elegancko, 65 zł za koszulkę, tutaj za 60 nawet macie, bo te mają te nadruk z tyłu, więc bardzo fajne, 40 zł za etui, no naprawdę dobre ceny, ja serdecznie polecam, mamy etui na praktycznie każdy model telefonu. Jak jakiegoś nie ma, to napisz w komentarzu, to postaram się załatwić, ok? Dobra, mamy pobraną aplikację Minecraft Noteblock, oczywiście musimy się zgodzić na wszystkie ustalenia, niestety, normalnie bym tego nie musiał robić, no ale no niestety, Create Desktop Shortcut, chcemy to oczywiście, bo to jest miniaturka do naszego programu. Odpalamy i jak widzicie, jesteśmy tutaj, tutaj dziękujemy, Create a New Song i tutaj, moi drodzy, będziemy musieli przeciągnąć, czyli robimy File, Open Song i tutaj będziemy mogli właśnie wybrać pioseneczkę, którą będziemy mieli zrobioną. No ale najpierw wypadałoby ją właśnie tutaj pobrać, więc proszę bardzo, pobieramy i wrzucamy do Minecraftora. Tak nie możemy tego zrobić, okej, rozumiem, dobra. Czyli musimy zrobić Import from MIDI, proszę bardzo, właśnie o to chodziło nam. Teraz chodzimy w pobrane, mamy tutaj właśnie Uncovn, Palion Grafino po prostu. No to jest to właśnie, czego potrzebujemy, proszę bardzo. Remove silent parts at beginning, tego nie chcemy, ma być wszystko. Same tempo as in file też nie musi być. Albo nie, no dobra, walić to. Acoustic grand piano, perkusja nie ma, tracks, ok, instrument. Kurde, a może tutaj byśmy coś innego zaznaczyli, bo tutaj zawsze zaznaczałem to samo. Dobra, dajmy po prostu import. Zobaczmy, co się stanie. Dobra, no jak widzicie, mamy pobrane bloki. Okej, nie wiem, czy to na razie nam zadziała, po prostu sprawdzimy, jak to działa w Minecrafcie, więc żeby to mieć w Minecrafcie, musimy zrobić export as schematic, żeby dać to do Minecrafta i bloksy, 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 aha, dobra, bo to tak działa, okej. Tutaj dzięki temu, że my zaznaczyliśmy to, to będziemy mieli, dobra, okej, dobra, no ja tutaj nic ogólnie nie rozumiem, no ja po prostu klikamy export, damy sobie to na pulpit, żeby to nam się tutaj ładnie wszystko zapisało, dajemy sobie zapisz, dajmy sobie to palion, palion gra. Proszę bardzo, klikamy Schematic Saved. No i w tym momencie całą piosenkę już tak naprawdę mamy na pulpicie. Mojego pulpitu wam niestety nie mogę pokazać, no sorry, tak już jest. Ale żeby przerzucić tą piosenkę, musimy odpalić sobie jakiś świat w Minecrafcie. Oczywiście będzie on na wersji 1.12.2, z tego względu, że tam po prostu mamy niektóre modyfikacje, to po prostu łatwiej wyjdzie. Ja już sobie odpalam ten świat, jak możecie zauważyć, moi drodzy. Dobra, Minecraft jeszcze tylko sobie muszę podmienić mody. I wbijamy na wersję 1.12.2 Minecrafta i sprawdzimy zaraz, czy nasz schematic działa. Stworzymy sobie całkowicie nowy świat pod tą piosenkę, sprawdzimy, czy to działa, a w ramach bonusu postaramy się odwzorować jedną lokację z teledysku, którą będziecie mogli zobaczyć o 19. A już w tym momencie odpalamy Minecrafta. Swoją drogą też zachęcam was do wpadnięcia na Instagrama, ponieważ tam leciała nowa fotka moja, Paliona i Bzyka, w sensie na mój profil. Leci ona całkiem dobrze, aczkolwiek mogłoby być więcej lajków, więc fajnie, jakbyście wbili <laughs> i zostawili lajka. Obecnie pod nią jest no prawie 4000 lajków, a normalne zdjęcie miałem po 5000, wiem, że dość wcześnie wrzuciłem, więc jeszcze nie mówię, że jest jakoś źle. Foteczka wygląda następująco. A nie pokażę! Chcesz zobaczyć, to wejdź na Instagrama i zostaw lajka. To się pojawisz w następnym odcinku. Dobra, włącza nam się Minecraft, no się niestety dość długo włącza, bo to jest wersja 1.12.2, przez co ona ma drobne problemy z włączaniem się. Nie tyle co z włączaniem, co po prostu właśnie z ładowaniem się. No i dobra, jesteśmy w Minecrafcie, jak widzicie. Tworzymy nowy świat, oczywiście kreatywny i dajmy sobie typ super płaski, po prostu będzie łatwiej. <coughs> Ale mi się kichło. Dobra, Palion, gra po prostu, gra, dobra. No i stwarzamy ten świat. Zaraz sprawdzimy, czy nasza piosenka po prostu będzie działać. Oczywiście, żeby to wszystko zadziałało, tam ten schemat, który nam się zrobił, musimy wrzucić do folderu świata i wtedy wszystko nam już powinno działać. Tak chyba mi się wydaje. A więc dobra, wchodzimy jeszcze raz na pulpit. Proszę bardzo, klikamy dwa magiczne przyciski, jesteśmy w Minecrafcie. Lecimy w config, lecimy w World Edit, lecimy w Schematics i tutaj musimy wciepnąć nasz schemat. Proszę bardzo. Ładujemy, jest Palion gra, schematic, wbijamy do Minecrafta, teraz tak, schem, list. Jak widzicie, mamy Palion gra i wieża, do wieży to nie patrzcie, dobra, więc tak, schem load, czyli załadowanie schematiku, Palion gra, razem. Mamy to i teraz musimy kliknąć paste. Ja sobie może odlecę, żeby tutaj na 100% było wszystko nam puste, ponieważ tu widzicie, zrespił nam się jakiś w ogóle domek, nie wiem, co on w ogóle tutaj ma w środku, sprawdźmy w sumie, bo O Jezus, są jacyś kurde bandyci. Jakieś części. Niezbyt wiem, do czego to się wszystko tutaj nadaje, ale chyba to nawet lepiej, że tego nie wiem, bo po prostu nie wiem, do czego to po prostu służy. Wyciszmy sobie tylko troszeczkę. Okej, nie, dobra, Minecraft jest ogólnie wyciszony. Lecimy na takie puste pole, jak widzicie, że było po prostu pusto, pusto miejsce z namiotem, jest tam znowu coś jest, jakieś wodorosty. Dobra, po prostu spastujemy to tutaj, klikamy paste i w tym momencie powinna nam się pojawić piosenka Palion gra w Minecrafcie. Wy jeszcze możliwe, że nie słyszeliście, więc dlatego ona będzie po prostu puszczona Minecraftowo, więc no może nie brzmi za dobrze, ale sprawdzimy, jak to właśnie wygląda tak naprawdę, żebyście tutaj mieli pewność, no po prostu zobaczymy, czy piosenka jest dobrze odwzorowana, będziecie mogli sprawdzić o godzinie 20 na kanale od Paliona. Dobra, ja już nie przedłużam, klikam. Sprawdzamy. Kurde, czemu ja nic nie słyszę? Czemu ja? A, bo ja mam bloki wyłączone, nie, ale żeśmy tu, oj, oj, tak musi być, dobra. Dobra, dobrze się skapłem. Leci to tak. Mamy. Nie, gram w grę, zrozum, nie potrzebuję chwil. Kurde! Chyba nie brzmi to za dobrze, w sensie przelećmy całą piosenkę, ale pamiętajcie, żeby zapamiętać, jak ona tutaj leci. Kurde. Nie jestem pewien, jak to dobrze leci, czy to dobrze leci, czy nie. Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że troszkę żeśmy to zwalili, więc dobra, zatrzymajmy może to po prostu, czekajcie, zrobimy tak, dobra. Trzeba po prostu zapamiętać, w którą to stronę było, ale to nie będzie akurat ciężkie. Stop! Okej, dobra, dziękuję. Wydaje mi się, że nie zadziałało to za dobrze. Zresztą tak jak było z Palion Zielony, to też nie działało w Minecrafcie za dobrze, ale spróbujmy w tamtej stronie, w tym programie, zaznaczyć trochę inną opcję. Dajmy sobie tutaj export as schematic, ale dajmy tutaj... A nie, dobra, czekajcie, tutaj się dało to inaczej zrobić, czekajcie, to ja muszę chyba to włączyć całkowicie. Odpalmy to jeszcze raz. Create a new song, dajmy import from MIDI jeszcze raz, z pobranych, ok. I tutaj zaznaczmy coś innego, ok. Dajmy sobie tutaj, że to ma być instrument ksylofon, może to coś nam innego zrobi i będzie to lepsze. Bo gitar. Dajmy gitar, zobaczmy, co się stanie. Ok. Ej, to jest lepsze, czekaj. Nie gram w grę, zrozum, nie potrzebuję chwil. Ja chcę tylko normalnie żyć. Ej, to już brzmi o wiele lepiej. Wydaje mi się, że jak jeszcze raz byśmy to mogli zrobić, tylko zeksportować w jeszcze inny sposób. Poczekajcie, bo to jest naprawdę teraz tutaj, kurde, już chyba lecimy w coś fajnego. Zobaczcie to. Import from MIDI musimy dać. Import from MIDI, dobra, jeszcze raz to samo, ok. Dajmy sobie tutaj tym razem nie harp, nie, dajmy ksylofon. Zobaczmy, jak to będzie grać.
Nie wiem, czy to jest dokładnie to, o co nam chodzi. Chyba wydaje mi się, że nie, ale sprawdźmy jeszcze inną rzecz. Po prostu wyeksportujmy wszystko, co możemy. Tak naprawdę się pobawić, nie? Dajmy sobie jeszcze raz import from MIDI, jest ta nasza piosenka. A spróbujmy zrobić oktawę, to nie. Może to trzeba zaznaczyć. No nie, to się nic nam nie zrobiło. Dobra, słuchajcie, spróbujmy to zaimportować jeszcze w inny sposób. Dobra, weźmy sobie jeszcze raz to samo i spróbujmy tym razem nie dawać tutaj. Dałem po prostu klik. Zobaczcie, brzmi to nawet fajnie. Dobra, sprawdźmy to. Zobaczmy w ogóle, bo wiecie co, tutaj to klika, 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 ale sprawdźmy, czy to jest w ogóle cokolwiek innego. Okej, nie wiem, o co chodziło w każdym razie. Nie wiem, ja się po prostu nie znam, ja po prostu eksportuję. Nowy palion. Nowy palion to nazwijmy, dajmy sobie też to na pulpit, ok? Dobra. Wchodzimy Minecraft, oczywiście config, World Edit. Tutaj mamy schematics i tutaj to wrzucamy. Schem, load, palion. Nowy palion, tak to było? Mamy to, ok, loaded. I teraz spróbujemy to spastować troszeczkę obok, żeby to nie było dosłownie obok nas. Dajmy paste, mam nadzieję, że to się pastuje przed nami, okej, dobra. Ej, w sumie mamy dwa obok siebie, patrzcie, praktycznie co do kratki spastowałem idealnie, więc możemy teraz sprawdzić, czy to brzmi tak samo, identycznie, w sensie, czy to jest 1 do 1 i we dwóch wyszło tak samo, czy jednak to się czymś różni. Uwaga, odpalamy, start. To jest ta pierwsza wersja. Trzeba się skupić na tym, nie? Żeby to dobrze tutaj wyhaczyć wszystko. Kurde. No okej, dobra. Mniej więcej wiemy. Zatrzym się, dziękuję bardzo serdecznie. Dobra, sprawdźmy tą drugą. Sprawdźmy, jak ta druga sobie brzmi. Uwaga. Uwaga, bang. Kurde, wiecie co? To jest bardzo cicho. Ja nie jestem pewien w sensie, czy to jest to samo, czy to jest jednak już coś innego, kurde. Wydaje mi się, że to zrobiło się po prostu to samo, tylko co innego bije, prawda? Bo to wiecie oczywiście, że od noteblocka zależy, na czym po prostu on jest położony, nie? Dlatego tutaj mamy właśnie szkło i dlatego to brzmi inaczej, bo tutaj będzie prawdopodobnie trawa albo no właśnie ziemia. Więc dobra, no rezultat... No niby tak brzmi Palion gra w Minecrafcie. Za godzinę jest premiera nutki od Paliona, więc pójdziecie to oczywiście zweryfikować. Jak widzicie, nutka jest naprawdę dość spora, bo no jest długa, dużo jest tych bloków, więc możecie być pewni, że nutka naprawdę jest spora, że nie będzie miała 2 minut, będzie miała chyba tam ponad 3. No i moi drodzy, ja was serdecznie na nią zapraszam. W tym momencie, w tym odcinku to jest po prostu na tyle, nic więcej tutaj nie ugramy, bo naprawdę nie da się odwzorować tej piosenki w Minecrafcie 1 do 1. Trzeba byłoby te bloki samemu zrobić, a to by zajęło, kurde, no co najmniej 20 godzin, no i przede wszystkim ta nutka musiałaby już być na publiku, żeby móc to zrobić. W każdym razie dzisiaj sprawdziliśmy, jak to działa w Minecrafcie. No nie działa to za dobrze, ale jeżeli chcecie więcej takich prób, to subskrybujcie koniecznie kanał, zostawcie łapeczkę w górę, to może w przyszłości nagram coś podobnego jak ten dzisiejszy odcinek. Ja wam w tym momencie dziękuję za oglądanie, wpadajcie na drugi kanał, bo tam są też dziennie filmy, a do usłyszenia, widzimy się oczywiście jutro o godzince 10, gdzie będzie reakcja na najnowszą piosenkę od Paliona na moim kanale. Do usłyszenia, siemanko.